Jeśli chodzi o Rybnik, no to w ostatnich latach stworzyliśmy wiele udogodnień dla rowerzystów, które dzisiaj zaczynają już naprawdę dobrze funkcjonować, przyjęły się w formie nowych dróg rowerowych, kontrapasów w całym ścisłym centrum miasta. Rozwiązaliśmy drogi, które do tej pory były jednokierunkowe w taki sposób, żeby rowerzyści mogli jeździć po nich w dwie strony. Działamy również w zakresie udogodnień dla rowerzystów na dworcach kolejowych. Wykonaliśmy centra przesiadkowe, powiem tak, może jeszcze w moich czasach, ponieważ od czerwca tego roku zastąpił mnie nowy oficer Łukasz Karbowiński, który również bardzo dobrze sobie w tym kierunku radzi. Inwestujemy również sporadycznie w nowe ścieżki rekreacyjne, które powstają w lasach dookoła Rybnika. Tutaj serdecznie zapraszam wszystkich, którzy chcą zwiedzić ciekawe miejsca właśnie do Rybnika na nasze ścieżki rowerowe. Natomiast co najważniejsze? Najważniejsze to poruszanie się rowerem po mieście w taki sposób, abyśmy czuli się bezpiecznie, abyśmy mogli się szybko i komfortowo po mieście poruszać, tak aby rower stał się odpowiednią konkurencją dla samochodu i dla innych środków poruszania się.